Jak bardzo słabi jesteśmy. Reprezentacja Polski, przegrywając z Finlandią, dołączyła do naprawdę elitarnego grona. Mianowicie jest jedną z trzech drużyn, które zostały pokonane przez Finów od półtora roku, tuż obok Malty i Estonii. W dodatku Finowie zaliczyli dopiero co serię sześciu porażek z rzędu w Lidze Narodów. Tak, przegrali wszystkie mecze i spadli z hukiem do dywizji C. Przez ponad rok Finlandia nie była w stanie wygrać u siebie. Nadszedł jednak mecz z reprezentacją Polski i ta seria została zakończona. Biało-czerwoni przegrali z Finlandią pierwszy raz od prawie dziewiętnastu lat. Zremisowaliśmy za Beenhakkera. Pod wodzą świętej pamięci trenera Smudy również zremisowaliśmy. Za trenera Nawałki zdemolowaliśmy Finów pięć do zera, podobnie jak za trenera Brzęczka. Ale za trenera Probierza przełamaliśmy, co prawda dobrą passę i przegraliśmy. Straciliśmy dwie bramki, tyle co Litwa w meczu z Finlandią. Strzeliliśmy jednak jedną bramkę mniej od Litwinów. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.